Cała prawda o Nostradamusie. Uważa się, że żyjemy w epoce nauki i racjonalizmu, że jesteśmy dalecy od średniowiecznych przesądów. Pogląd ten został jednak podważony przez wydarzenia z 11 września 2001 roku. 11 września był jedną z największych tragedii współczesności. Co ciekawe, tuż po zamachach miliony ludzi nie szukało odpowiedzi w nauce, lecz w przepowiedniach dawno zmarłego proroka. Po 11 września w internetowych przeglądarkach najczęściej wpisywano hasło Nostradamus, a nie Osama Bin Laden czy George Bush. Pomysł, że Nostradamus może wyjaśnić zagadki współczesności, wydaje się absurdalny, jednak wielu ludzi wydaje się w to wierzyć. Swoją reputację Nostradamus zawdzięcza prawie 1000 czterowierszy zwanych centuriami, w których aż roi się od zagadkowych odniesień. Zwolennicy jego tajemnych mocy uważają, że są to zaszyfrowane wiadomości dotyczące wydarzeń z przyszłości, takich jak 11 września. Mario Redding jest jednym z największych zwolenników Nostradamusa. Jego zdaniem 11 września został przewidziany z wielką precyzją.
A fire from the center of the earth will shake the towers of the new city.
Ogień z wnętrza ziemi wstrząśnie wieżami nowego miasta. W rezultacie dwie wielkie skały stoczą długi bój.
As a result, two great rocks will fight a long war until Arethusan springs bloody the river afresh.
Źródło Aretuzy wypełni rzekę krwią.
Well, every line has links to the 9/11 disaster there.
Wszystko to mówi o 11 września.
Fire from the center of the earth, that's the petroleum that was the basis of the explosion, will shake the towers of the new city, as now is self-evident, but the new city is in the new world, and Nostradamus was fully aware of this at the time.
Ogień z wnętrza ziemi to ropa, która leży u podstaw zamachu. Wstrząśnie wieżami nowego miasta, to jasne. Nowe miasto to nowy świat. Nostradamus wiedział o jego istnieniu.
Two great rocks and two great rocks of Christianity and Islam, which will fight a great war and a long war which will continue for many, many years.
Dwie wielkie skały to oczywiście chrześcijaństwo i islam. Dwie wielkie skały stoczą długi bój. Muszę przyznać, że zrobiło to na mnie olbrzymie wrażenie.
This, I have to say, impressed me enormously.
Reading wierzy, że Nostradamus przepowiedział wszystko, od wielkiego pożaru Londynu po huragan Katrina. Inni uważają, że słowa Nostradamusa zostały źle zinterpretowane przez jego zwolenników.
They know that none of it's true, but it's just an easy way of making a living.
Wiedzą, że to bzdura, ale w ten sposób zarabiają na życie. Czy więc Nostradamus był prorokiem, czy nie? Urodził się w roku 1503 w Prowansji na południu Francji. Były to ciężkie czasy.
When you look around at actual living conditions of Nostradamus in Provence, as with everywhere in Europe, it was absolutely filthy.
Ówczesne warunki życia w Prowansji i w ogóle w całej Europie były okropne. Ludzie się nie myli, Kościół odradzał częste kąpiele, mieli wszy, przez większość dnia się drapali.
People never washed. The church preached against bathing. They were covered in lice, spent most of their daylight hours scratching. It was a short life of squalor and superstition, where death haunted every living moment.
Żyli w nędzy wśród zabobonów, śmierć była wszechobecna. Nostradamus wyróżniał się od początku.
He came from Jewish stock, which meant really he was in the second tier.
Z pochodzenia był Żydem, a więc obywatelem drugiej kategorii.
His grandparents had probably been Orthodox Jews who had actually converted to Christianity.
Jego dziadkowie wyznawali judaizm, ale z czasem przeszli na chrześcijaństwo.
But even so, people would always remember.
Mimo to wszyscy pamiętali, skąd się wywodził.
He would have been worried about the church watching his every move.
Nostradamus wiedział, że Kościół cały czas go obserwuje. Dzieciństwo Nostradamusa przebiegało spokojnie. Ożenił się w wieku około 20 lat, osiadł i zajął się medycyną. Otworzył nawet własną aptekę.
You have to imagine it's like being something between a grocer and a pharmacist.
To było coś pomiędzy sklepem spożywczym i apteką. Można tam było kupić słodycze, cukierki, wosk.
Anything from sweets and candies, wax, all kinds of stuff.
Apteki były idealnym miejscem do plotkowania.
Pharmacy shops were great places for gossip.
Ludzie zakładali się tam o płeć nienarodzonych jeszcze dzieci, wróżyli, próbowali odgadnąć przyszłość.
Gambling took place there, lots and lots of betting on things like whether a baby was going to be born male or female. All that kind of predictive stuff certainly takes place in pharmacy shops.
Pod koniec lat 30. XVI wieku Nostradamus był zwykłym, żonatym sklepikarzem. Potem stało się jednak coś, co odmieniło jego życie.
I think there's no doubt that the death of Nostradamus' wife and children in the plague outbreak at Agen had a profound effect.
Nie ma wątpliwości, że wielki wpływ miała na niego śmierć żony i dziecka podczas zarazy, jaka nawiedziła Agen. Coś w nim pękło, od tej pory zaczął miewać wizje.
And I think it did trigger something in him, because it was from that moment that he started seeing his revelations.
Pogrążony w żalu Nostradamus ruszył w podróż po Europie. Trwała ona ponad 10 lat, podczas których poznawał nowinki oraz tajemnicze tradycje różnych zakątków kontynentu. Od żydowskiego mistycyzmu po tajniki astrologii. Kiedy w latach 50. XVI wieku wrócił do Prowansji, mógł już opublikować swoje największe dzieło. Przepowiednie. W roku 1555 pojawiła się książka, która z czasem miała uczynić Nostradamusa sławnym, jego przepowiednie. 942 przerażające proroctwa. Zagładę przepowiadało już wielu, ale proroctwa Nostradamusa były inne. Miał on bowiem dostęp do nowego, niezwykłego wynalazku.
But of course, the great technological breakthrough in the Renaissance was the printing press.
Wielkim technologicznym przełomem epoki renesansu była prasa drukarska.
Suddenly it was possible to produce printed books on a vast scale and disseminate them right across Europe.
Nagle można było drukować książki w dziesiątkach egzemplarzy i rozwozić je po całej Europie.
So extraordinary, radical and ludicrous ideas and brilliant ideas simultaneously could flood into all the houses of those who were fortunate enough to be literate.
Ci, którzy umieli czytać, mieli teraz łatwy dostęp do nowych idei, czasem śmiesznych i żałosnych, ale czasem wspaniałych.
It's probably one of the fastest growing, if not the fastest growing industry of the period.
Był to jeden z najszybciej rozwijających się przemysłów tej epoki.
The printers are very keen to find bestsellers, and that has a very strong influence, of course, on the popularity of astrology, prophecy, and the like, because these books often sell in very large numbers.
Drukarze szukali bestsellerów. Najlepiej sprzedawały się dzieła z zakresu astrologii i proroctw. Obie te dziedziny stały się więc bardzo popularne.
This is the perfect time, and this is a chance for a man to use this brand new information technology.
Nostradamus znalazł się na właściwym miejscu we właściwym czasie. Mógł swobodnie propagować swoje idee.
His work would be disseminated right across Europe. Had he been born 100 years earlier, he would have remained stuck in Provence if he was lucky.
Gdyby urodził się 100 lat wcześniej, znano by go jedynie w Prowansji, a i to wątpliwe. Nie chodziło jedynie o łatwiejszy dostęp do czytelnika. Inny był też język Nostradamusa.
Nostradamus' great popularity is due to the fact that he found this very special style.
Swoją popularność Nostradamus zawdzięcza po części niezwykłemu stylowi.
La grande cité sera pillée.
To surowy, chaotyczny opis wizji ubrany w formę trudnej do zrozumienia poezji.
It is like a raw form, the raw visions coming directly flowing from his mind and put into very strange, crooked, and hard to understand poetry.
Le lion jeune, le vieux surmontera. Par singulier duel, fer, dans cage d'or les yeux, qu'un peuple mourra.
Everyone thought that this man really had a glimpse into the fate of mankind.
Wszyscy myśleli, że taki człowiek z pewnością musi coś wiedzieć o przyszłości.
Mroczny styl Nostradamusa odpowiadał jego czasom. Kiedy wrócił do Prowansji, trwał tam zacięty spór między katolikami i protestantami. Obie strony uważały przeciwnika za antychrysta. Mieszkańcy całej Francji mówili o końcu świata.
Nostradamus seems to be a man for bad times, really.
Nostradamus był odpowiednim człowiekiem na ponure czasy.
So you get what seems to be a fit between this generally rather depressing view of the world and what's going on around you.
Pasował do ówczesnej mrocznej rzeczywistości. Pomimo sukcesów Nostradamus wcale nie musiał zdobyć sławy. Jego dzieło przeczytała jednak jedna z najważniejszych osób w kraju.
This extraordinary Italian queen of France, superstitious to her fingernails, was looking out for people who could show her the future.
Pochodząca z Włoch królowa Francji, przesądna aż do bólu, szukała ludzi, którzy objawią jej przyszłość. Usłyszała o Nostradamusie i ściągnęła go z Prowansji do Paryża.
She'd heard of Nostradamus, and so she really plucked him from provincial obscurity to Parisian fame.
Katarzyna Medycejska, królowa Francji, zaprosiła Nostradamusa na swój dwór.
You've got to remember, of course, this was the most sparkling court in Europe at the time.
Trzeba pamiętać, że był to najwspanialszy dwór ówczesnej Europy.
This really was. The French court was really beyond equal.
Nie miał sobie równych na całym kontynencie. Podobno królową zaniepokoiła jedna z centurii. I nic dziwnego. Wydawało się bowiem, że dotyczy śmierci jej męża, króla Henryka II. Zwolennicy Nostradamusa często sięgają po ten wers. Ich zdaniem było to bowiem jego pierwsze trafne proroctwo.
The quatrain that really made Nostradamus' reputation was the quatrain about the death of Henry II, which was published a full 3 years before the death actually occurred.
Centuria, która uczyniła Nostradamusa sławnym, dotyczyła śmierci Henryka II i została opublikowana 3 lata przed tą tragedią.
This is where Nostradamus stands head and shoulders above the other prophets and seers.
Nostradamus wyróżnił się nagle z tłumu proroków i wróżbitów.
Le lion jeune, le vieux surmontera.
Młody lew pokona starego na polu bitwy, w pojedynku.
En champ bellique, un singulier duel.
The young lion will overcome the old one in a single combat on a military field.
W złotej klatce wyłupi mu oczy.
Dans cage d'or, les yeux lui crèvera.
Inside a golden cage, his eyes will be pierced.
Deux classes une, puis mourir, mort.
Two wounds shall result from one blow, and afterwards he'll die a painful death.
Za jednym ciosem dwie rany, aby zmarł śmiercią okrutną.
The young lion was Montgomery, the commander of the king's bodyguard.
Młody lew to Montgomery, dowódca przybocznej straży króla.
And Montgomery asked the king if he would like to joust against him.
Zapytał Henryka, czy nie miałby ochoty na turniejowy pojedynek. Król był dumny i wciąż młody, więc wyraził zgodę, pomimo oporów Katarzyny, która błagała go, by zrezygnował.
And the king, being a virile, proud king, still quite young, said yes, despite Catherine de Medici, his queen's, begging him not to go on the Jousting field.
The king insisted. The first two passes, Montgomery managed to avoid him and his lance shattered.
Pierwsze dwa starcia nie przyniosły rozstrzygnięcia. Potem kopia Montgomery'ego pękła.
The Queen then came up to the king and said, "Please don't do this again."
Królowa prosiła, by Henryk zrezygnował.
The king insisted, despite Montgomery's reservations.
Montgomery też był zaniepokojony. Mimo to ruszyli na siebie raz jeszcze.
And at the last moment, Montgomery tried to raise his lance, but the lance splintered on the king's helmet.
Montgomery uniósł kopię i jej drzazgi wbiły się w hełm króla.
The shattered ends of the lance pierced the king's eyes and his throat, and he took 9 days to die in agony.
Fragmenty drewna utkwiły w oku i gardle Henryka. Agonia trwała aż 9 dni.
And he died exactly as Nostradamus predicted, and it basically changed the history of France.
Zginął dokładnie tak, jak przepowiedział Nostradamus, co wpłynęło na losy Francji. Nostradamus zyskał sławę. Królowa uczyniła go nadwornym doradcą ze stałą, wysoką pensją. Umierając, Nostradamus był znany jedynie we Francji. Jednak wkrótce usłyszała o nim cała Europa. W roku 1666, po wielkim pożarze Londynu, niektórzy zaczęli wskazywać na rzekomo przepowiadające to wydarzenia czterowiersze Nostradamusa.
The blood of the upright will be absent from London. She will burn up suddenly in the year 66.
Krew sprawiedliwego zniknie z Londynu.
The old lady will fall from her high place.
Spłonie nagle w roku 66.
Many other Protestant churches will be destroyed too.
Stara dama upadnie, zniszczone też będą świątynie protestantów.
Suddenly in the year 66, well, that's dead on the nail with 1666.
Nagle w roku 66. To dotyczy roku 1666.
The old lady who falls from a high place is St.
Stara dama to katedra świętego Pawła, która poważnie ucierpiała w pożarze.
Paul's Cathedral, which was burnt and utterly destroyed in the fire.
W XX wieku Nostradamus wciąż był światowej sławy gwiazdą. Uważano, że przepowiedział każde ważniejsze wydarzenie w dziejach, w tym także te najstraszniejsze.